Także chcieli utrapiać psychicznie ludzi, patrząc, obserwując, jak to pracuje, potem zgrywając takich, że rzekomo powiadają, co robić szybciej, że koląc, wyprzedzając czyjeś myśli, że to chce zrobić, to oni szybciej wypowiadają, że ty to zrób, to tamto zrób, że rzekomo to jest rozpoznanie. Ćwiczą pewnie zaiste przed telewizorami jakoś, że tamto, że to, że tamto, że tu, że tam i tylko pilnują, pilnują, potem, że chcą przed dziećmi, przed babaskami, przed ilami, przed aniel, anielnymi, ale przed dziećmi, bo tam ludzie tacy chrześcijanie prawdziwi to tam, którzy są, trwają w uświadomieniu, w tym, że właśnie przy swoich przodkach przodków uczestniczą do kościołów, w Bożej prawdzie, żeby się zgadzało na równo, że, że to, że gra, że, jest, że nie jest to diabelskością, czy przy, przy współgraniem w diabelskości, w diabel, czy też nieugodzeniem się na istnienie diabelskości na tym landzie i na innych, to yy, chcieli właśnie wyprzedzać, dopowiadać i rzekomo zgrywając wtedy, że są właśnie takimi radcami, czy właścicielami, czy mędrcami, że byli ukochani, że potem, żeby przyjmować firmy, kto by się temu nie dał, to wtedy chcieli wszelako jakiegoś zagrania z innego tam jardu, czy innego osiedla, yy, pogrywać na różne schematy, i łamając komuś na przykład duszę, któryś duszę, robić to chaotycznie, za sprawą jakichś dzieci, dziewczynek, że to Harry Potter, czy jakaś magia, potem rzekomo któraś kobieta zjawiała się, żeby ukarać dziewczynkę, że z jakimś tam yy, złą przodkinią, że chce ją ukarać, a potem zgrywała, że po prostu musi taką zagrać, żeby, yy, żeby że miała dorosnąć, że wtedy by to ją zatrudniła, gdyby nauczyła się tej magii do końca i demonistyki, wtedy by ją zatrudniła gdzieś z którymiś, by utrapiała ten, a jako mała, że rozpoznana, jeszcze mała, to jeszcze może się wyzwolić. Jak pójdzie do kościoła, księdzu się wys, wys, wyspowie z magii, którą stosowała, demonistyki na ludzi. No nie wiem, nie wiem, może, może, może już nie, ale zawsze lepiej u księdza niż u jakiejś sekty, która powie, że nie. Zawsze u księdza lepiej, ksiądz zawsze może odesłać do jakiegoś zakonu, czy do jakichś tam specjalistów, yy, nie do piguł za życia, tylko do jakiegoś tam zakonu gdzieś w Czechach, czy do Kanady, czy no niekoniecznie tak daleko, gdzieś gdzieś ziółko konopne stosują, jakieś różne ziela, tańce na, na trawie, yy, z innymi dziećmi, rozmowy, normalne zachowanie, doglądanie właśnie takiego yy, w zdrowy sposób, dziewczyna może się ukształtować, zaczerpnąć właśnie zdrowego, zdrowych yy, przykładów, yy, zaczerpnąć od środowiska zdrowego i się uzdrowić, a nie przed telewizorami yy, do bycia naprogramowaną wielorakiej rodzajalności treści, czego ja nie miałem na szczęście za dzieciństwa, bo funkcjonowała normalnie natura, na, na dworzu się bawiło, się wychodziło z kolegami na ogrody, na garaże, na, na drzewa, wspinało się po drzewach, kto, że, kto, że jak najwyżej, po lasach się chodziło, zjeżdżało się na deskorolce z lasów, się bawiło fajnie, się bawiło, grało się w kosza, różne rzeczy, a którzy chcieli nas poznawać właśnie w sposób szpiegowski i potem zgrywać, że są naszymi anielnymi, czy jakimiś przodkami, czy jakimiś przyjaciółmi, czy rzekomo na różne schematy. To są właśnie antychrześcijanie, po prostu antychrześcijanie, którzy chcieli ten kraj przejąć, przejąć majątności, przejąć życia, przejąć, jak nie teraz, to za jakiś czas, przejąć rodziny, przejąć dzieci, przejąć pracę i wielu ludzi wyleciało z tego narodu właśnie, bo to rozpoznali z innych narodów, to spotykałem na lotnisku właśnie, tylko ja tam dawałem znać, że ja się jeszcze nie poddaję, chociaż też myślałem o Dublinie, latałem do Dublinu, w Dublinie było mi lżej, ale też rozpoznanie takie ważne, że no bo tu rodzinę mam, mieszkanie swoje mam, zawsze mogę sobie sprzedać, kupić jakąś działkę z domkiem gdzieś, samochód, czy dwa samochody nawet, za, za, zajebiście ubezpieczyć, zabezpieczyć i odwiert zrobić taki cieplarniany, żeby było ogrzewanie i zrobić to z drewna i zrobić ekofarmę i, i sobie, sobie jeszcze mieć dużo kasy dla siebie na naprzód zaoszczędzone na rodzinę. Także można też tak, mogę też tak zrobić, także to jest też do przemyślenia yy, jak najbardziej yy, pod czynnikiem, tylko no znajdę sobie kobietę, żeby wziąć ślub i wtedy właśnie można ustalić razem z rodziną, żeby było jak najlepiej, jak najpełniej, jak najfajniej. Jest rodacy, rodaczki i inni zagraniczni. Możecie przybywać do polskiego landu, bo uświadomienie już jest większe, już jest bezpieczniej. Także ja dusz nie porywałem, nimi nie pogrywałem, nie pogrywałem. Nie pogrywałem duszami, nie wchodziłem do głów, nie posłałem nic do głów, żeby wchodziło komuś coś do głów, żeby yy, istniało jakieś leczenie, czy jakieś tego rodzaju działalności. No, inni się wyzwolili, wielu się wyzwoliło, chodząc do kościoła, modląc się, zamadlając, słuchając swoich przodków, przodków Ducha Świętego, Ducha Bożego, rozmowy z księdzem. Inni może się jeszcze wyzwolą, może jeszcze mają czas na to. Nie moja rodzina, więc się tym nie zajmuję. Innym też polecam zająć się swoją rodziną dla bezpieczeństwa. Nie moje przody, nie moje potomy, dla innych grzeczny, kogoś ignorując, to po prostu ignorując i idąc sobie w spokoju chrześcijańskim. Amen.